I'm watching you. I'm watching you.
Tak. Helena, przypominam, że obowiązuje cię kodeks pracy.
Pocałuj ty mnie w dupę! To jest moja firma i mój kodeks. A jak ci się nie podoba, to paszą wam na zbity ryj!
Helena, nie masz mi nic do zarzucenia.
Marian, remember, I'm watching you.
Ten upiorny szkielet doprowadzi mnie kiedyś do grobu.
Ale panie, co i się stało?
Helena przekształciła nasze małżeństwo w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością.
Nie rozumiem, jak to.
No tak to zostałem zatrudniony na stanowisku męża.
A przepraszam, a, a ile pan zarabia?
No, do podstawowej y, 750, no to, to choć sługa lat, no y, tam inne dodatki, także y, no w sumie koniec końców jest to jakieś y, 1200 złotych.
To wie pan co, jak, jak zamężowanie, to, to całkiem nieźle jest.
A Niech pan nie żartuje. Okłada mnie y, różnymi złodziejskimi podatkami za różne uchybienia.
A, a, a jakie uchybienie?
No bo wszelakie e, chrapanie, rozrzucanie skarpetek, no, mm, zasypianie przy telewizorze, no i inne takie e, gówna. Także e, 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 w rezultacie e, wychodzi na to, że ja jeszcze jej dopłacam jakieś 250 zł.
Pan się na to godzi?
Nie mam innego wyjścia. Grozi, że mnie zwolni z orzeczeniem o winie. Hm.